Cześć, dzisiaj jedziemy Vickersem Mark II. Jest to drugi tier brytyjski i dla mnie coś w rodzaju odpowiednika KW1S z szóstego tieru na tierze drugim, a to ze względu na działo o gigantycznym jak na ten tier damage'u, czyli, uwaga, średnio zadaje 75 <laughs> punktów obrażeń. Niestety KW1S ma akceptowalny pancerz, naprawdę niezłą mobilność i jest umiarkowanych rozmiarów jak na czołg ciężki tego poziomu. Natomiast Vickers, jak sami widzicie, jest wielkości 18-kołowej ciężarówki, a dokładkę pancerz ma zrobiony z rozmoczonego papieru toaletowego. Efektem tego na każdej otwartej mapie, jeżeli wyjedziecie gdziekolwiek na otwartą przestrzeń, natychmiast stajecie się ulubionym celem absolutnie każdego wrogiego czołgu w zasięgu widzenia. Dałoby się to jeszcze przeżyć, gdyby działo było celniejsze, że tak powiem, celowało szybciej. Niestety mamy tutaj do czynienia z prędkością celowania porównywalną z KW1S i celnością haubicy. Jak sami widzicie, no ja muszę stać tutaj na otwartej przestrzeni, żeby sobie przycelować. Gdyby nie to, że owo PZ2 czyni mi przysługę, czekając łaskawie, aż ja wezmę, wpakuję swoje strzały, gdyby nie to jedno, prawdopodobnie <laughs> miałbym tutaj duży problem. Szczęśliwie. Jest to jedna z niewielu map, gdzie mogę tą całą krowę, tak nazwijmy tego Vickersa, schować za kupami gruzu i wyjeżdżać tylko wtedy, kiedy wiem, że mogę sobie stanąć, spokojnie przycelować i poczekać, aż kolejny samobójca wyjedzie mi pod lufę. To jest właśnie podstawowy błąd wszystkich graczy niskich tierów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę. Tak bardzo chcą sobie postrzelać, że zamiast poczekać, pozwolić przeciwnikowi wyjechać sobie pod lufę, najczęściej pchają się do przodu, wystawiając się na ogień trzech wrogów, żeby oddać jeden strzał. Rachunek ekonomiczny jest prosty. No, 3 strzały po 50 to 150 punktów. Twój jeden strzał to jest 50 punktów. Efekt? Twój team traci 100 punktów życia. Cała tajemnica skutecznego grania w WOTA tak naprawdę to zadawać damage i go nie otrzymywać. Musisz przeżyć, musisz przeżyć, żeby cokolwiek zrobić. Niestety Spora część graczy myśli, że przeżywanie polega na schowaniu się w kącie mapy, co pozbawia twój team jednego działa i drastycznie zmniejsza szanse na wygraną twojego teamu, albo jest przekonana, że zadawanie damage'a polega na tym, żeby pchać się do przodu pod 5 wrogich luf i zginąć jak bohater. Albo raczej jak idiota, ponieważ jestem wciąż zwolennikiem teorii, że bohater to jest ten, który utłucze wroga i przeżyje, nie ten, który utłucze wroga ginąc przy okazji. Ale jak widzicie, mam tutaj raczej dosyć wygodną pozycję. Siedzę, strzelam, jak tylko się pojawią i chowam, kiedy nie muszę stać <laughs> pod ogniem przeciwnika. Mam tu jedną przewagę. Może celuję bardzo długo, ale większość graczy na tych tierach to początkujący. Nie mają załogi na 50-60%. Ja z kolei mam tutaj przeszkoloną załogę, nie pamiętam z jakiego czołgu, na jakieś 80-90%. Tak więc mimo tego, że mam mniej celne i wolno celujące działo, mam...
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ojoj, jak widzę, że takie mój komputer nie wydala. Mimo tego, że mam bardzo wolno celujące i bardzo niecelne działo, celuję prawdopodobnie równie efektywnie jak i oni dzięki lepszej załodze. Ale to, co przegrało im tą partię, to nie jest tak naprawdę moje potężne działo, czy też moja groźna obecność <laughs> za tą kupą gruzu, tylko fakt, że stanęli w 5-6 czołgów za tamtymi kupami gruzu, nie potrafili zdecydować się na to, czy atakować, czy się wycofać i pojechać drugą stroną, zostawiając tu kogoś na obronie. Że po prostu stali tutaj i jeden po drugim wyjeżdżali, żeby zebrać swoje bęcki. To jest standardowy przepis na przegraną. Jeden po drugim. Nigdy razem, tylko jeden po drugim. W ten sposób ja spokojnie mogę przeładowywać, celować, nie muszę się o nic martwić. Mogę tutaj stać do sranej śmierci. Ale widzę już, że sytuacja odwraca się na naszą korzyść, no więc można się ruszyć do przodu i troszeczkę ich przycisnąć, zwłaszcza że mocno <laughs> zredukowaliśmy ilość <laughs> wroga na tak zwanej mordowni. O! No i teraz z tym działem mam ich praktycznie na jednego strzała.
To musiał poczuć.
Tak, tak, tak? Nie. No jak widzicie, bez pełnego przycelowania podczas ruchu wieży to działo nie ma zamiaru trafiać. Podejrzewam, że dokładnie tak jak w wypadku KW-1S, żeby trafiać z niego do czegokolwiek, co się porusza, musiałbym złożyć wcześniej w ofierze ze 3 dziewice i 2 kozły. Pa!
Mordownia wyczyszczona, zostało już tylko dwóch przeciwników. Rozważałem, żeby pojechać na wrogiego kapa, poszukać tego T2 medium, ale no jak mówię, nie należy do najszybszych czołgów w teamie. Poza tym coś czułem, że M2 Light, o właśnie, może próbować wykorzystać swoją prędkość, żeby zajechać nas od tyłu albo spróbować kapować. Tak więc wybieram się na poszukiwania. Mogło się dla mnie skończyć tragicznie, ponieważ zostało mi 10 punktów ze 190, co jest naprawdę gigantyczną ilością jak na czołg drugiego tieru. A mogło się to skończyć tragicznie, ponieważ gość ma na swoim M2 Light automat, co znaczy, że wypluwa z siebie gigantyczną ilość pocisków. A ja nie mam pancerza, co znaczy, że każdy gość z automatem zada wam pełne możliwe uszkodzenia. Szczęśliwie udało mi się uciec, przycelować. O! I gość wjechał prosto na mój pocisk. Z tego co pamiętam, ostatniego wesołka już nie uda mi się zabić, ale wciąż 500 damage'a, 6 trupów, równa się Top Gun. No i przy okazji as pancerny. A nie lubiłem jeździć Vickersem, jedynką zwłaszcza, a dwójką było nieco lepiej. A nie jest to czołg w moim stylu, jest za wolny, za wolno celuje. Nie. Można zrobić użytek z tego działa, można nim wykręcić fajne rezultaty, ale niestety walka z jego wadami, czyli właśnie prędkością, brakiem pancerza, czasem celowania, powoduje, że jest z niego niewiele radochy. Ale dobra, partia skończona, partia wygrana, zobaczmy na rezultaty. Jak widzicie, do tego asa pancernego nie potrzebowałem wiele, starczyło 500 punktów damage'a i 800 punktów doświadczenia niecałe. Nie jest to w sumie nic dziwnego, ponieważ ten czołg jest prawdopodobnie marnie obstawiony. Nie sądzę, żeby ktokolwiek grał nim dla przyjemności, ponieważ trudno wyprowadzać z garażu tak gigantyczne i słabo opancerzone bydlęcie w innym celu, jak tylko <laughs> żeby je skończyć i przejść wyżej. Ewentualnie tak jak ja, żeby natłuc sobie asa pancernego. W praktyce jedyna rzecz, która czyni go potencjalnie interesującym, jest fakt, że działo Vickersa przebija T-18, niszczyciel czołgów amerykański z drugiego tieru, który w tym momencie jest najpopularniejszym troll tankiem.
Mówiąc troll tank, mam na myśli czołg, który doświadczeni gracze wykorzystują do katowania <laughs> początkujących. No to głównie ze względu na fakt, że posiada haubicę, która potrafi zdjąć wiele czołgów tego tieru jednym strzałem, a na dokładkę pancerz od frontu porównywalny z sławetnym Micromausem albo francuskimi czołgami, cudzysłów lekkimi, cudzysłów niskiego tieru. Jednak z mojego punktu widzenia to zdecydowanie nie wystarcza, żeby czerpać przyjemność z gry Vickersem, więc zrobiłem asa i nie zagrałem już następnej partii, po prostu sprzedałem to <laughs> cholerstwo w diabły. A jak widzicie, dwukrotnie więcej doświadczenia niż najlepszy gracz w naszym teamie, a była to właśnie T18. No i poza tym partia nie wyróżniła się niczym specjalnym. 7000 kredytów. To jest akurat plus. W wyniku aktualnej polityki wargamingu praktycznie wszystkie czołgi służące do klepania kasy przynoszą teraz mniejsze dochody, więc nawet takie drobne stanowią miły dodatek do budżetu, zwłaszcza że nie wiążą się z ryzykiem płacenia gigantycznego rachunku za amunicję i naprawy, jak jest to w wypadku na przykład mojego ulubionego T29. A wierzcie mi, kupowanie, sprzedawanie, szkolenie załóg, montowanie modułów, tak dalej, tak dalej, tak dalej, wszystko co jest związane z robieniem asa pancernego na tych wszystkich 20-30 niskotierowych czołgach, no, ciągnie forsy strasznie, także <laughs> nie jestem w tym momencie w stanie zainwestować w coś na wyższych tierach, co martwi mnie straszliwie. No ale w sumie powiedziałem już wszystko, co było do powiedzenia. Dzięki za obejrzenie wideo. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi proszę znać, co sądzicie o partii, komentarzu, czy wolicie <laughs> oglądać je z muzyką, czy też bez. I do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć.